Cześć moi drodzy, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym shorcie, który tu widzicie i na pewno już teraz na pierwszy rzut oka wiecie, o czym będzie odcinek. Mianowicie sprawdzimy też wasze teorie, ale słuchajcie, jak kojarzycie tutaj te odcinki, to zobaczcie sobie na kamery. To jest short z numerem, którym ósmym. To jest wczesny odcinek, ale kamery się niezwykle zmieniły i tu jest jedna z teorii od ISO Toilet. On trafnie jakby zauważył, słuchajcie, to co tu się dzieje. Może przyciszę na chwilkę, ale część toalet była oczywiście atakowała, natomiast tutaj zobaczcie, jak wyglądają te kamery. Zobaczcie, mają ręce ludzkie, mają szyję ludzką, więc bardzo przypominają ludzi. Natomiast potem te kamery były bardziej takie robotyczne, takim bardzo przypominały roboty. A wcześniej to już z biegiem czasu, a teraz na początku z tych właśnie początkowych odcinków to wygląda tak, jakby ludzie zostali zamienieni w te kamery. Tutaj mamy odcinek najnowszy, 62. Jak widzicie, na przykład te kamery tutaj inżynierowie, no to one od początku przypominały właśnie roboty, cyborgi. Natomiast kamery nasze, tutaj już nie widać, czy to są ludzie. Mamy jakby rękawice, które zakrywają tę część ciała, którą w poprzednich, tych ósmym odcinku było widoczne jako ludzka ręka. Szyje też są totalnie niewidoczne. Wychodzi na to, że kamery, dlaczego ludzie zniknęli? Wydaje się, że część ludzi została zamieniona w Skibidi Toilet, a część ludzi została zamieniona w kamery lub głośniki, albo nawet w telewizory, więc to jest niebywałe, jeżeli tak rzeczywiście jest. No patrzcie, tu wszędzie mamy rękawice i tego nie widać, czy to rzeczywiście jest człowiek, czy nie. Ale jeszcze jedna jest bardzo ważna i istotna rzecz, to mianowicie w tym odcinku, właśnie ten moment, zobaczcie. Tutaj wylatuje jakaś substancja, jakiś płyn z tej kamery. Wydaje się, że jednak to rzeczywiście jest w jakiś tam sposób człowiek. Słuchajcie, bo część z was mówi, że to olej się wylewa i tak dalej, no to nie przypomina oleju. Tak szczerze mówiąc, słuchajcie, więc wydaje się, że jest teoria, w której część po prostu kamer to ludzie, a część po prostu zwykłe roboty. Zmniejszmy sobie szybkość, słuchajcie, na najmniejszą. Jak tutaj przejdziemy, widzicie?
Także wydaje się, że jednak jest coś na rzeczy i to byli ludzie, jeżeli chodzi o kamery. I to jest ta prawda, że być może kamery wcale nie są takie dobre, po prostu zostali ludzie również zamienieni w te kamery. Tylko sprawdźmy jeszcze, on tu wybucha, tak? Zmniejszmy sobie, jak on tu zostanie, tu już się rwie, czyli takie jakby przewody zostały wyrywane i tu nastąpił wybuch. Natomiast to świadczy o tym, że są tam elementy jakiegoś robota, tak? Natomiast potem, jak widzicie, tu jest jakaś substancja. Także ciekawe, to jest pierwszy raz, kiedy widzimy coś takiego. Być może rzeczywiście jest ta teoria. Przejdźmy sobie teraz do tego ósmego odcinka, to zobaczycie tutaj, że popatrzcie, rzeczywiście to są jakby ludzka ręka. Także czy to da się powiększyć? Dałoby się. Patrzcie, mamy na maksa powiększone i rzeczywiście tu są jakby ludzka ręka jest. To jest w ogóle ciekawe. Jeżeli tak jest, no to nie wydaje się, że kamery rzeczywiście są do końca takie dobre. Być może ktoś po prostu, kto wytwarza te kamery, po prostu zamienił ludzi. I są jakby dwie choroby, które zamieniają jedne w Skibidi Toilet tych ludzi, a druga właśnie w kamery. No i zastanawia mnie jedna rzecz, dlaczego DaFuqBoom, twórca, zdecydował się nam pokazać teraz takie coś, bo wcześniej nie było w ogóle śladów, tak przynajmniej ja sobie nie kojarzę, być może będą gdzieś wcześniej, to dajcie znać, żeby właśnie tak dosadnie nam pokazać, że jednak to są ludzie. Wydaje się, że coś się stanie, że to było celowo pokazane, ta scena, i prawdopodobnie zobaczymy więcej do tego typu odniesień. Dajcie znać, co o tym myślicie. No i dobrze, przejdźmy teraz, słuchajcie, do waszych teorii. Pierwszą z nich jest teoria od Kotki to God. Kotkit to God. Moja teoria jest taka, że w Skibidi Toilet 63 jedna kamera przeżyje i zobaczy tytanów i się będą dziwić, co się stało. A potem pojawi się jakiś nowy Skibidi Toilet lub będzie walka taka, a najwyżej w 64 lub 65 będzie walka naukowca i G-Mana z tytanem głośnikiem i kamerą i może się pojawi tytan TV Man. Długo myślałem nad tą teorią. Wiesz co? Wydaje mi się, że tak czy siak, jak już wiemy z poprzedniego odcinka, jednak tytani albo po prostu usłyszeli i zobaczyli te wybuchy, bo są gdzieś w pobliżu. Na pewno są w pobliżu, bo Tu są te helikoptery, które widzieliśmy, które były z tytanami. A jeżeli tego nie zobaczą, to i tak przecież ten jeden TV Man ma zdolność do sprawdzania, co się dzieje, bo widzi obraz z kamer. Więc myślę, że tytani są na bieżąco tutaj, wiedzą, co się stało. Dziwię się, że to jest tak, oni są jakby, chyba że polecieli z jakąś inną misją i są w ogóle w innym miejscu. Ale tak czy siak myślę, że oni zostali po prostu o tym już dawno poinformowani. Także jestem ciekaw. Wydaje się, że Cinemaman powróci. Tylko kiedy? Ciężko powiedzieć. Także ciekawe to jest, naprawdę. Wydaje się, że być może tak będzie. Kacper, teoria dla mnie jest dwóch agentów. Jeden dobry o nazwie Mail09, a drugi zły 07. I Mail09 dał te słuchawki, bo sam je nosił kameramenowi. Identyczne, jeśli nie wierzysz, to obejrzyj stare odcinki DaFuqBoom, pozdrawiam. Ej, może rzeczywiście jest coś na rzeczy. Sprawdźmy stary odcinek. Jeżeli sobie to sprawdzimy, to rzeczywiście, słuchajcie, ten agent, który ma okulary, on posiada te słuchawki. Także może rzeczywiście podzielił się tymi słuchawkami z tym.
Needs it anyway.
Tylko zobaczcie, on tutaj miał, nie? Ale one mu spadły. Być może wziął je z powrotem, ale rzeczywiście jest coś na rzeczy i tak jak mówi Kacper, być może wydaje mi się, że jest więcej agentów i zgadzam się z Kacprem, że jest pewnie będzie podział na te złe, tych z dobrych agentów i tych złych. Jak widzicie, ten tutaj, ten naukowiec ma jakby te słuchawki. Więc wydaje się, że jest to całkiem, słuchajcie, ciekawe. I wydaje się, że rzeczywiście ten film będzie powiązany z całą serią Skibidi Toilet.
How about some music? Music? Who needs
Także nic, moi drodzy, dajcie znać, co myślicie, koniecznie sprawdźcie moje odcinki. Teraz pojawią wam się na ekranie. Wszystkiego dobrego.